Jestem kosmetologiem i doskonale wiem, co znaczy czysta i zdrowa skóra. Dlatego też tak często przypominam o tym, jak ważne jest to, by systematycznie i regularnie myć pędzle, akcesoria do makijażu i dbać właśnie o tę higienę. I uważaj, bo dzisiaj zrobimy sobie bardzo ważny test. To, co tutaj widzisz, to specjalna płytka, dzięki której sprawdzimy, co znajduje się na pędzlach i co na tych pędzlach żyje. Jak już pewnie się domyślasz, taka płytka służy do tego, by sprawdzić, no właśnie, czy są jakieś bakterie, czy tych bakterii nie ma. I zrobimy test. Po jednej stronie posmarujemy płytkę brudnym pędzlem, a po drugiej stronie posmarujemy płytkę pędzlem, który niby jest czysty. Pędzel brudny od różu i wysmaruję teraz nim z jednej strony właśnie tę płytkę. O, w ten sposób. A z drugiej strony wysmaruję płytkę potencjalnie czystym pędzlem, ale nieużywanym od dwóch dni. Teraz zamykam płytkę właśnie w tym opakowaniu i odstawiam ją na czternaście dni. Zobaczymy później, po tym czasie, czy coś na niej wyrosło i czy coś żyje na tych pędzlach. Brudny pędzel i potencjalnie czysty pędzel.
Wybacz, ale nie czekałam czternaście dni, bo po dziesięciu dniach już było właśnie to i nie mogłam na to patrzeć. Czy ty widzisz, co tutaj wyrosło? Co żyje na twoich pędzlach, bez względu na to, czy są brudne, czy też czyste? Mam nadzieję, że teraz już rozumiesz, dlaczego warto dbać o czystość akcesoriów do makijażu.